Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale z serii Online News i zapraszam do przeglądu nowości. Final Fantasy czternaście wystartowało z Callback Camping. Jest to specjalny event, który pozwala zaprosić nieaktywnego znajomego, aby ten powrócił do gry całkowicie bezpłatnie. Wystarczy otworzyć listę znajomych i przy odpowiednim niku kliknąć Invite Friend to Return. Jeśli wasz znajomy spełnia warunki, minimum dziewięćdziesiąt dni nieaktywności plus zakupiony w przeszłości egzemplarz gry, będzie mógł wrócić i zakosztować Final Fantasy czternaście przez czternaście dni za darmo. Oczywiście Square Enix przewidziało także nagrody dla obu stron. Jeśli zapraszana osoba w ciągu dziewięćdziesięciu dni od zalogowania się odnowi subskrypcję, to zapraszający otrzyma pięć złotych piór. Z kolei powracający gracz może liczyć, oprócz darmowej zabawy, na brak kosztów podróży po świecie Final Fantasy czternaście oraz dziesięć srebrnych piór. Callback Camping potrwa do trzydziestego września. Stało się. Największa aktualizacja w historii Wyncraft właśnie wylądowała na serwerach. Wersja dwa zero wprowadziła ogromne zmiany do rozgrywki. Można nawet rzec, że Wyncraft nie będzie już taki sam jak wcześniej. Część elementów została ulepszona, część rozbudowana, a część po prostu wywrócona do góry nogami. Wyncraft powiększył się o drzewko umiejętności. Klasy postaci dostały archetypy, czyli po prostu dodatkowe subklasy. System walki oraz system obrażeń przeszedł gruntowny rework. Pojawił się nowy interfejs, dostaliśmy nowe zadania, dostaliśmy także nowy raid i nowy dungeon, część dotychczasowych map została przerobiona i wiele więcej. Wyncraft to najlepszy, największy i najdłużej działający Minecraft M M O R P G na rynku. Powtarzam, prawdziwy Minecraft M M O R P G, bo działający wewnątrz Minecrafta. W godzinach szczytu Wyncraft osiąga nawet od czterech do pięciu tysięcy graczy online, więcej niż wiele znanych nam tytułów M M O. Już piętnastego września, czyli w najbliższy czwartek, Stay Out, dawny Stalker Online, doczeka się największego update'u w swojej trzyletniej historii. Black Forest, bo tak się nazywa, wprowadzi nowe i odświeżone lokacje, nową wielką strefę, ulepszone efekty pogodowe, odświeżone wizualne efekty anomalii, upgraded weapon system, nowe komponenty do broni, całkowicie przebudowany skill system, nowe zadania, achievementy, eventy, modyfikacje broni oraz przebudowę systemu reputacji. Możecie poczekać do czwartku albo zagrać w Stay Out już teraz, za darmo. Standardowo przy tego typu informacjach najpierw zaznaczę, że te doniesienia to jedynie plotki i póki co Blizzard nie wystosował żadnego oficjalnego oświadczenia. Niemniej wygląda na to, że Overwatch dwa zablokuje nowe postacie za Battle Passem. Bez obaw za darmowym, ale osoby nabywające jego płatną wersję otrzymają bohatera ponoć natychmiastowo. Darmowi gracze będą musieli wygrindować nowego herosa poprzez przepustkę. Co jednak, gdy sezon się skończy i uruchomiony zostanie nowy Battle Pass, wtedy nie trzeba się martwić, że jakiś bohater zostanie zablokowany na zawsze, bowiem wciąż będzie można go zgarnąć w kolejnym sezonie. Dowiedzieliśmy się również, że skórki poziomu Mythic również będziemy mogli zdobyć poprzez przepustkę, a Battle Pass oferować ma około osiemdziesiąt poziomów nagród. Szczegóły poznamy ponoć wkrótce i Blizzard prosi, aby nie panikować.
O Monstrum dwa słyszeliśmy jakieś trzy lata temu, ale dopiero teraz tytuł ten w pełni wychyla swoją głowę z czeluści wczesnego dostępu, aby wyjść na światło dzienne w ramach pełnoprawnej premiery. Czym jednak w ogóle jest ta gra? Asymetrycznym survival horrorem, gdzie maksymalnie pięć osób stara się przetrwać starcie z potworem. Miejscem akcji jest podwodny labirynt, którego układ jest proceduralnie generowany. Po jednej stronie barykady znajduje się od dwóch do pięciu osób, a po drugiej tylko pojedyncze monstrum. Zabawa w chowanego zmienia się w ganianego, a na końcu w pożeranego, więc zadaniem uciekinierów jest wydostać się ze śmiertelnej pułapki. Misji bestii raczej nie trzeba tłumaczyć. Każda postać, czy to dobra czy zła, ma swoje umiejętności, od użycia których często zależeć będzie sukces meczu. Monstrum dwa stawia na chowanie się oraz zastawianie pułapek. Jeśli znudziło się wam Dead by Daylight oraz inne tego typu tytuły, może warto sprawdzić ten. Ostatnie recenzje na Steamie nie są jednak zachęcające, co warto brać pod uwagę. I na tym zakończymy dzisiejsze podsumowanie nowości. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji, by być na bieżąco z naszymi kolejnymi materiałami. Do usłyszenia niebawem. Cześć!